Że wziąłeś na publiczną.
No nie zmieniałam nic w ogóle, więc powinno być publiczne pytanie, tylko czy ktoś potrzebuje zabić Sargasa Ruka i do nas dołączy. <laughs> Poczekajmy w jednym miejscu na kogokolwiek.
O! Dobra.
Jest. Jest, dobra.
Grogson. 9-6, super. Super.
I tak będzie ginąć rzadziej niż ja.
I ja.
<laughs>
<laughs> Który masz poziom?
30.
A ja mam, no cóż.
Ty, wziął kromę,
Chroma jest podobno beznadziejny.
A Dave bardzo chce kromę.
Jest podobno beznadziejny. O, jeszcze ktoś do nas idzie.
Jest, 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 dobrze. Nie, Boże, ja wzięłam tego kretyna.
No pozdro.
I nie zmieniłam se broni.
Też pozdro.
Pozdro dla kumatych.
Ej, tnie mi, znowu mi tnie. Chyba przez to nagrywanie.
Nie ty. A też nagrywasz? Nie, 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 o, o.
A
Ginę.
spadłam w ogóle. Kto ginie?
Ja prawie. Znaczy, nie no, trochę przegłam, ale... Ups.
Ale tnę, ale tnę, ale tnę.
A Jezus, Jezus, Jezus. Nigdy więcej.
Co?
Nigdy więcej tego nie zrobię.
Tanka mamy.
Tak. Super. A zdaje się, że ktoś nas opuścił i teraz przyszedł tank.
No i dobrze.
Oj, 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 oj. Oj, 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 oj.
Strzelają!
O, teraz może. Boże, już myślałam, że jak generał Sargas Ruk.
Ej, ja i umrę, umrę.
Gdzie jesteś? Gdzie jesteś?
Umrę. Umrę. Umrę.
Maczki! Maczki!
Aaaa!
Chodź tu! Oj, gdzie jesteś? Duszko, siema. On ma jakieś pudełka niby.
Ja chcę ostatnią moc. Co?
On ma jakieś pudełka na ramionach czy coś takiego, trzeba w to strzelać, ale ja tego nie widzę w ogóle.
Aha. Ja widzę. Ale we mnie strzelają.
Degel! Pierdalaj, to mój pies umiera.
Ja chcę ostatnią moc.
Degel, kurde, debilu! Podpalił mi psa.
Umrę, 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 umrę.
Czy ten pies jest pojebany?
O, no.
Trzeci raz go ratuję. Ja się muszę odsunąć od tego, żeby ten pies przestał... Znowu ktoś umiera, czy to tylko te znaczniki frantowate? Tak, mój pies.
A, kurde.
Shit!
Nie działa mi zbliżenie.
Ten pies jest śmiechu warty.
Ja umrę, ja umrę, ja umrę.
Kurde, degel do jasnej cholery.
Czy wy wszyscy tam umieracie?
Nie, to mój pies po raz piąty. Nie wierzę. Czemu ten pies nie raczy się odsunąć? Nie. Nie.
Jezus.
To jest ponad wszelką normalnie.
Masakra.
Czy ten pies raczy za mną pójść? Tak.
Ej, ja zgubiłam moją attikę.
<laughs> To wszyscy chyba coś zgubili, szczerze mówiąc, ja też.
Ej, ale ja nie mogę tutaj otworzyć drzwi.
Tak, do jasnej cholery.
A! Mam ją z powrotem.
Boże, co za... Teraz ja ginę.
Kandziula jest ranna.
Wskrzeszono degel. Kandziula się wykrwawia. Super. Help, help, help. Bo zaraz mój pies znowu zginie. Ten kretyn. Czy to jest moje? Tak, to było moje. Dlatego zaczęłam strzelać. Tak, o. Jest.
19:23.
Linex jest ranny. Lineforex.
Degryz!
Umrę, umrę, bardzo umrę, umrę, umrę. No tak!
Gościu jest ranny. Teraz ja będę ranna. Tak. Wszyscy zginiemy. Dzięki. Nie wiem, kto to jest, ale to jest tank. Szybko, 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 szybko! Zabiliśmy go? Znaczy oni zabili go?
No. No ja też tam troszkę byłam.
Jakimś cudem udało mi się utrzymać mojego psa przy życiu.
A ja znowu nie mogę przejść, bo mi się drzwi zacięły.
Nie wierzę. Ty, mnie też.
No serio. No.
O kurwa. A może to trzeba wyżej jakoś wejść, czy... Aha, bo to...
Nie.
Nie zacięły ci się drzwi, tylko zablokowali nam drzwi. To jest różnica.
Ha.
Jep. Czy już to zrobił? Siema. Albo nie. Te znaczniki na mapie są ciulowe, bo ja nie wiem, czy ktoś naprawdę ginie, czy nie.
No prawda?
O.
Ej, gdzie my mamy iść?
Nie wiem.
To zielone pokazuje zupełnie nie w tą mańkę, wiecie?
No, tak. No, w sumie. Oj.
Nie to chciałam, ale całkiem spoko.
Oj, nie to. Ajajajajajaj. Ale ty ci powiem, że Hydroid, jak ty mówisz tak, że ten któryś tam kolo, twój kolega, super. Boże, myślałam, że gościu jest ranny. To na obronę to całkiem fajne jest, jak bronisz jakiegoś reaktora czy coś, to rozpuszczasz się wokół tego reaktora i wszyscy toną.
No wiem. No. Ember systemy.
Tak.
Tak. Znak Sargas Ruka. Tak. I całe 18% zadanych obrażeń.
Ja mam 37 i 65 zabitych.
Jej!
O Jezus Maria.
<laughs>
<laughs> Poszalała.
No.
Macki forever.